Sala sportowa. To tutaj od wczesnych godzin porannych gromadzą się członkowie stada. Dzień zaczyna się modlitwami do licznych bogów o ciepły i pożywny posiłek w godzinach popołudniowych. Po krótkich rytuałach i wygłupach z innymi osobnikami rozpoczynają się zajęcia pod okiem przedstawicieli stada. Są to starsze, doświadczone jednostki. Kiedyś byli tu, gdzie reszta. Dziś uczą, jak samotnie przetrwać w dżungli. Jako jednostki doświadczone potrafią rozwiązywać różnorakie problemy i przekazują tą wiedzę dalej do swoich podopiecznych. Każdy z uczestników stada przechodzi program treningowy zawierający w sobie umiejętności przechodzenia przez rzekę po kamieniach, korzystanie z tratwy, rzucanie kamieniami, poker na wypadek znalezienia talii w dziczy, strzelanie z łuku, walka na moście, pościgi w trudnym terenie oraz wystrzeliwania kamienia kijem. Czasem stado odwiedza przywódca naczelny, najstarszy osobnik. Dzieli się on technikami walki oraz obrony, cennymi w dzikiej naturze. Pod wieczór często dochodzi do walk między członkami stada. Przedstawiciele pełnią rolę arbitrów, nadzorują dobór broni i zasady starcia. Bitwy nie należą do najspokojniejszych. Zamieszanie, koncentracja, zmienne zasady, budowa fortec, przelatujące woreczki obok głowy, znaczy kamienie i wreszcie głos przedstawiciela stada mówiący „odpadłeś”. Daje chwilowe ukojenie przed kolejną rundą walki o dominację w stadzie. Zdarzają się też spokojniejsze potyczki, na przykład z użyciem talizmanów znalezionych w lesie. Chodzi o karty jak coś. Bywają również sytuacje, w których pomiędzy przedstawicielami dochodzi do spięć. Powody bywają poważniejsze niż się wydaje.
No nie zalałaś tej kawy?
Raz na jakiś czas stado wyrusza na wyprawę poza swoje terytorium. Używają do tego jeszcze niewymyślonych pojazdów w celu udania się do lęgowisk frajdy i zabawy wskazanych przez przedstawicieli stada. Taki dzień wieńczony jest wspólnym posiłkiem oraz zabawą na łonie natury w akompaniamencie śpiewu ptaków.
Co ty robisz?
Pod koniec dnia, mimo wszystkich starć oraz ciężkich treningów, chodzi o dobrą zabawę oraz wzajemny szacunek w stadzie, co starannie dopilnowują przedstawiciele stada. Nie jesteś przekonany? Sprawdź sam i dołącz do stada.